Siemaneczko wszystkim. Przegonimy dziś kłada. Długo stał, a powiem wam, że tak pozytywnie mnie zaskoczył, bo odpalił o tako. Tylko podszedłem do niego i dotknąłem kluczyka, on już pracuje. Doszedłem do wniosku, że dzisiaj go przegonię, bo już powoli zaczynają przychodzić do niego graty, które pozamawiałem i będzie trzeba go umyć, wyczyścić i powoli wprowadzać przeróbki, które już gdzieś tam mniej więcej sobie, że tak powiem, zaplanowałem na przyszły sezon w tym właśnie oto sprzęcie. Nie mam też za dużo paliwa w nim, kurczę, teraz sprawdzę, myślę sobie, ja pitola, to jest tak, ja wiem, 1/3 baku, żeby kurczę tego, żeby na tłok nie zardzewiał, no bo stał już, nie wiem, z 3 tygodnie chyba nieruszany. No i przyszedł ten dzień, że Miszka se wstał. Nie powiem o której, bo aż <laughs> się wkurwię zaraz. Ale tego, ale wstał, nie? Wstał i powiedział, że dzisiaj jeżdżę sobie, no i będę jeździł. O ty kur... <laughs> Ech, widać, że dawno jeździł. Nie no, nie, troszeczkę ściąga na prawo, ale da się to zrobić, że tak powiem, nogą, żeby nie ściągało, tylko szedł prosto. Nie jest źle. Ja już na oko dobijam ciśnienie do tych powiem wam, nie? Na lewą stronę, gdzie jest bardziej wyjechana opona, to po prostu daję ciut, ciut więcej ciśnienia, jak pompuję, niż to, co mam w prawej i wtedy jest zajebiście. No powiem tak, z ruszaniem mogę mieć problemy, będzie mi gaz, ale już na oś ogarniam. <laughs> Teraz to bez gazu w ogóle. Magia. Dobrze sobie zrobić czasem przerwę od czegoś, żeby później do tego wrócić i tak kurde docenić w jakiś sposób, nie? Jak jeździłem nim na co dzień, to tak sobie myślałem, a fajnie, no skill rośnie, jest motywacja i chęć dalej, żeby coś tam sobie podnosić tą poprzeczkę. Ale tak jak teraz sobie po przerwie do niego wsiadam, jeszcze lepsza satysfakcja. Dobra, popuśćmy troszeczkę jednak tego ciśnienia. Bez gazu. <laughs> No kurde, to jest... <laughs> Ale kurde faza, lubię go. O, jeszcze skręciłem fajnie, tak szarpnąłem nogą za stelaż. Przesunął się lekko. Też muszę to poskilować, bo kiedyś tak robiłem na TRX-ie. A na tym kurczę jakoś nie wiem czemu nie mogłem za bardzo tego ogarnąć, ale póki jest mokry asfalt, to w sumie łatwiej jest przesunąć tę łożkę, więc też warto byłoby potrenować na mokrym czy suchym, jak ja wcześniej powiedziałem. W każdym razie jest mokry, nie? Jest łatwiej wprowadzić go w poślizg. Spróbujmy teraz skręcić specjalnie tak na chama. O, skręca, ale o. Jeszcze raz. Muszę wyczuć ten ruch. O, dobrze! O, ale się teraz przesunął dziadyga. Wiem, gdzie muszę w nogę wsadzić. Zawsze trzymam tu, a teraz piętą oparłem się o tą stronę i wtedy bujnąłem go. I od razu skręcił. O, jak ładnie. Teraz drugą stronę jeszcze się nauczyć. Nie, to nie jest takie trudne, kurde. Jak cię w drugą stronę bujnąć? Zaraz zobaczę. Wsadzam tuszki to teraz na tą stronę. Pyk. No, to ja tak, tutaj to tak samą łośkę mogę przesunąć, a jak w tą stronę bujam, to kurde niestety, ale cały bok mi idzie w górę. Ciekawe, czy się przesunie, jak tak zrobię. Nie, coś tam... <laughs> Ale to takie nieudolne jest, nie? Myślę, że jak ktoś by to z drugiej perspektywy nagrał, to by sobie pomyśleli, co on robi. Kurwa. I w drugą stronę. Jeszcze raz. O tak o. Dobry jest, ty, dobry świr, lubię go, kurde, jaki zajebisty quad. Się słucha. Dobrze, <laughs> O ja! Standardowo jakieś problemy z kartą w GoPro. Już wszystkie chyba karty, jakie są możliwe na rynku, testowałem i coś mi ta kamerka kuleje. Fajnie, lekko. Dobrze skręca, skubany no. Wychodzi mi jakoś dzisiaj, naprawdę dobrze siada jazda. Światełko zapalmy. No patrzcie, jak kurde on robi to, co ja chcę.
Stanie w miejscu. Oj! <laughs> Kieruneczki. Nic na razie nie robię kompletnie, no wszystko wisi, pourywały się przez to moje kurde skakanie na nim i tak dalej. Albo może to jeszcze odratuję, pomyślę, bo w sumie nie zamawiałem kierunków, jakoś nie spuszczałem się nad tym. Ale tego. Ale zobaczymy. Przyszło już poszycie siedzenia nowe, paski. Do tego okleina już jest robiona. Właśnie dziś gadałem tam z AG Graphic. Będę musiał wszystko wyczyścić, przesmarować, zerwać okleinę, wyczyścić porządnie plastiki z tego starego kleju i tak dalej. Jestem ciekaw, co się dzieje pod tą okleiną, bo naprawdę jeżeli chodzi o tą okleinkę, na początku samym jak tego go kupiłem i wiecie, okleiłem go, to naprawdę ten klej był budzi respekt, nie? Przed tym, co teraz właśnie mnie czeka, czyli zerwaniem i zmyciem tego kleju, bo był taki mocny i bałem się, że akumulator mi strzeli, bo długo stał, ale ładnie odpalił. Tego pyk i poszedł, nie? A kółeczka to muszę zamówić pomarańczowe i nie wiem, jeszcze się waham nad tym, czy w ogóle malować te felgi i inne w bary i tak dalej, bo jeżeli ja to pomaluję, okleję i mi nie będą się podobały jednak te fele pomarańczowe na tle białych plastików, no to będzie lipa. Więc może na razie z tym malowaniem jeszcze poczekam i najpierw go okleję, zmienię te poszycie, paski, kółka i coś tam jeszcze miałem nad kierownicą trochę popracować, coś pomyśleć, coś z nią zrobić tak, żeby było lepiej. No bo tu już jest pocarapane, to można pomalować w sumie, nie? Myślałem nad pomalowaniem ramy, wahaczy i tej całej reszty na czarno, ale czy mi się chce wyjmować ten silnik, ruszać tu całą instalację i tak dalej? Nie wiem, raczej nie. No to zobaczymy. Zacznę powoli robić i będzie widać, nie? Tak samo też można byłoby tą lampę na przykład przyciemnić przednią. To tak jakbyś miał nowy sprzęt, nie? Tak miałem w KTM-ie, tak miałem w DRZ-cie, że sobie pojeździłem na starej okleince, wrzucam nową i jak wchodzę do garażu, to wydaje mi się, że mam nowy motocykl, nie? Tak to działa. I tak w sumie co roku z nowym sezonem można tak się bawić, nie? I tyle. <laughs> Miałem się przejechać gdzieś. Irytuje mnie to, że mryga ten luz teraz. Coś tu jest nie tak. Może coś tam wilgoć zaszła tutaj pod ten czujniczek czy coś. Zaśniedziało. Tego nie było wcześniej. Można trochę ludzi pozaczepiać. A w sumie poniedziałek jest, połowa z nich pewnie pracuje. Tylko ja taki leser jestem. Ale się ślizgo. Łyse laczki z tyłu.
Zajechałbym do Mirasa, ale on w robocie. Odwiedziłbym, kurde, kumpla. Ciężko się przyzwyczaić, że chłop pracuje. <laughs> No jak ładnie zwolnił. Badań technicznych nie mam w tym kładzie. Mam nadzieję, że policji nie spotkam. O, fura akurat. <laughs> Ale bym wywołał wilka z lasu, gdyby to było. <laughs> Oho, nie, to tutaj już bym skręcił, nie, bo <laughs> miałem po drodze. <laughs> Panie, ja na grzyby jadę w grudniu, po południu. Jaki my mamy czas na osi, trzeba to sprawdzić. Jak jest godzina 14, to nie mamy co tu jeździć już, nie? 15. To jeszcze lepiej. Za szybko mi czas leci na moto. Korci tak czasami pach, prosto przeciąć, nie? Ale tu nie wolno. Tu jest pole. A kiedyś tu była droga gdzieś, mi się wydaje. Jeździłem tu. A może ja tu wzdłuż drzew tak leciałem. DRZ-tą, jak ją kupiłem świeżo. Tak było. Skręcamy na boczne. Na bocznych nie stoją. <laughs> Jakie śmieszne takie, że takie bardziej zielone tutaj, takie kółko z trawy. Nie wiem, czy na kamerze to było widać. Ciekawe, czemu tak jest. Że tylko w takim jednym miejscu takie kółko. Wejdźmy w ten zakręt driftem. Ho, ho, ho. Wjazd na podwórko. Musi być na ośce. Ale ładnie skręca, ty.
Przednie koło możesz w ogóle zdjąć.
Ty, dobry pomysł na odcinek w sumie. Odkręciłem przednie koła.